Witajcie w pierwszym odcinku nowego cyklu, dodatkowego cyklu na moim blogu, który będzie nazywał się Przemyślenia i aktualności. Ostatnio się nad tym zastanawiałem i stwierdziłem, że prowadzę na tym blogu trzy, dwa, właściwie dwa takie główne cykle. Jeden to jest taki dość poważny, Życie pełne życia, gdzie staram się nagrywać rzeczy dla Was istotne, coś, co trzeba zrobić, jeśli chce się średnio i długofalowo żyć tak jak ja, <laughs> albo jeszcze lepiej, stosunkowo niewielkim nakładem pracy. Drugim cyklem oczywiście Zapytaj Alexa, <laughs> mam wielką frajdę, bo zadajecie bardzo różne pytania. Ja staram się na te pytania w miarę spontanicznie odpowiadać i bardzo to lubię. Jak tylko jestem w domu i mam czas i mam oczywiście pytania, to nagrywam od razu, bo to jest wielka frajda i potem sobie możemy dyskutować. To oczywiście tam trzecie moje wystąpienia, za dużo tego nie ma, no ale tam mogę wrzucić od czasu do czasu jakieś wystąpienie, że je nagrałem, ale brakowało mi czegoś takiego, żeby podzielić się z Wami czasem jakimiś takimi krótkimi przemyśleniami, które nie kwalifikują się do żadnej z tych grup, albo też zapowiedzieć parę rzeczy, które mógłbym teoretycznie oczywiście napisać, ale jakoś spodobało mi się to siedzenie przed kamerą i mówienie do Was. I do tego właśnie będzie ta seria przemyślenia i aktualności. No, tyl, dzisiaj właściwie tylko krótka rzecz, bo parę osób zwróciło mi uwagę na błędy językowe, gramatyczne, które popełniam na moich wideo. Ja sobie z tego w pełni zdaję sprawę. Rzecz jest w tym, że ja operuję w trzech językach, myślę w trzech językach i w którymkolwiek języku bym nie działał, to ciągle zdarzają mi się albo przebitki z innego języka, albo kalki z innego języka, albo składnia z innego języka, albo dziwne przekręcenia, które oczywiście językowo nie są poprawne. To oczywiście razi purystów i ja sobie z tego zdaję sprawę. Akurat ja, pamiętajcie, w mojej głównej pracy to między innymi dobieram tak starannie słowa, dobieram tak starannie różne wyrażenia i sposób przekazania pewnych, pewnych spraw, żeby być maksymalnie skutecznym. I to też w tych trzech językach. Także ja tu jestem purystą do sześcianu, ale nasze kontakty to nie są moje profesjonalne kontakty, to nie jest reklama moich profesjonalnych kontaktów, to są po prostu zupełnie luźne spotkania. Tam, gdzie nie możemy się spotkać przy kawie osobiście, możecie w każdej chwili włączyć YouTube i jestem. Ja to traktuję właśnie jako niezobowiązujące, luźne spotkania z przyjaciółmi, gdzie czuję się spontanicznie, mówię spontanicznie i oczywiście wtedy siłą rzeczy wkradają się różne błędy, różne potknięcia i ja sobie myślę tak. Część ludzi powie, ok, co to za facet, należy go odrzucić. A inni mówią, no dobra, w miarę rozsądnie mówi, albo przynajmniej się możemy o czymś posprzeczać. I to, że tam użył jakiejś niemieckiej składni, albo jakiejś dziwnej formy czegoś, to nie przeszkadza.
Szczególnie ci z Was, którzy są przyzwyczajeni do działania w międzynarodowych środowiskach, to na pewno wiedzą, że tak jest wszędzie i że to nie powinno być problemem. Jak ktoś ma z tym problem, no to oczywiście po prostu nie musi oglądać tego, tych wideo. No, także w tym kierunku to jest takie, takie moje wyjaśnienie. Pamiętajcie, ja często jak potem montuję to, to łapię się za głowę i mówię, jak ty mogłeś to tak powiedzieć, jak ty mogłeś to tak zrobić. Ale ponieważ to są spontaniczne formy kontaktu z wami, to ja mówię, okej, no trzeba przymknąć na to oko. Bo gdybym chciał to zrobić tak wymuskane, tak piękne, że wszystko by grało, pewnie, żeby się dało. Ale wtedy nagrywałbym jedną rzecz na dwa tygodnie, może na trzy tygodnie, bo mam bardzo dużo innych rzeczy w życiu do robienia. A tak, trochę bałaganiarsko, nie zawsze jako wzorzec idealnej polszczyzny, ale mamy tą komunikację. I tych z Was, którzy, mm, którzy, którym to odpowiada, to serdecznie zapraszam do oglądania dalszych odcinków, do dzielenia się tymi odcinkami z innymi ludźmi, jeżeli uważacie, że to jest gdzieś przydatne. No i oczywiście do kontaktu ze mną, bo ja też bardzo lubię ten kontakt w drugą stronę. Niestety teraz patrzę w zimną soczewkę kamery, muszę tylko wyobrazić Wasze sympatyczne twarze. Dobrze, tyle na razie. Do usłyszenia. Dziś wieczorem będę nagrywał kolejne odcinki od y, Zapytaj Aleksa. Y, no i wtedy się zobaczymy. <laughs> Na razie.